Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest ono do przebywających na rynku dzieci, które przymawiają swym rówieśnikom: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł ani nie pił, a oni mówią: zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest ono do przebywających na rynku dzieci, które przemawiają swoim rówieśnikom: przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście, biadaliśmy, a wyście nie zawodzili. Można sobie wyobrazić Pana Jezusa, który gdzieś tam sobie siedzi przy rynku, zagląda, przygląda się dzieciakom, które się bawią, takim kapryśnym dzieciakom, i widzimy te dzieci, które, które właśnie jakoś nie chcą się przyłączyć do zabawy. Jedni się bawią, powiedzmy, w wesele, dzieci się nie przyłączają, no to jak zaczną się bawić w coś innego, nowa inicjatywa, te dzieci dalej się nie przyłączają. Dlaczego nie? Bo nie. Bardzo często tak naprawdę my jesteśmy jak te kapryśne dzieci. Bywa, że Bóg, przepraszam za to porównanie, zaprasza nas do wspólnej zabawy. Zaprasza nas do wspólnej zabawy, żeby się przyłączyć do Niego, a my nie chcemy się przyłączyć. Nie chcemy się przyłączyć, nie, bo nie. I Pan Jezus jakby wyraźnie to mówi. Przyszedł bowiem Jan Chrzciciel, człowiek wielkiej pokuty, człowiek wielkiej ascezy, nie jadł, nie pił, a oni mówią, zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, bo okazuje miłosierdzie grzesznikom, celnikom, bo korzysta z zaproszenia grzeszników, a oni mówią, oto żarłok i pijak, przyjaciel celników, grzeszników. Jak mówi to stare powiedzenie ludowe, jeśli ktoś chce psa uderzyć, to kij zawsze znajdzie. Tak jest często z nami. Kto nie chce przyjąć tak naprawdę wezwania Pana Jezusa do nawrócenia, do tego, czego Pan, do czego Pan Jezus zaprasza, to znajdzie zawsze jakiś powód mniej lub bardziej irracjonalny, a tak naprawdę to się sprowadza do tego nie, bo nie. Nie chcą się przyłączyć i koniec. I kończy tę Ewangelię Jezus tymi słowami, a mądrość, a jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swoje czyny. Mądrość Jak podpowiada Pan Jezus, polega na odrzuceniu tej takiej irracjonalnej, uprzedniej, można powiedzieć, niechęci do wejścia, znowu przepraszam za to porównanie, do wejścia do wspólnej piaskownicy z Panem Bogiem, do tego, żeby jakoś wejść w tę przestrzeń, do której Pan Bóg zaprasza, bo tylko tam tak naprawdę odkryje sens i, i radość życia. Inaczej tego sensu i radości życia nie odkryje. Ale kiedy patrzę na tę Ewangelię, to tak naprawdę wydaje mi się, że ta dzisiejsza Ewangelia jest trochę o takim lenistwie, o takiej, jak to ktoś kiedyś powiedział, dysfunkcji systemu motywacyjnego. Bo dlatego się nie przyłączamy do tego zaproszenia Pana Boga, bo nie czerpiemy satysfakcji z tego, że z Nim współpracujemy. Lenistwo tak naprawdę jest konsekwencją braku satysfakcji z tego, co mogę robić, z tego, że ten świat mogę uczynić piękniejszym. Lenistwo to nie jest jakaś gnuśność, próżniaczy tryb życia, nic nie robienie. To są rzeczy, które są już wynikiem lenistwa. Lenistwo jest czymś głębszym, jest tym właśnie brakiem satysfakcji z tego, że, że, że mogę coś zrobić pięknego i, i dobrego. I jeśli, jeśli ten brak satysfakcji się pojawia, to ja nie potrafię robić czegoś dobrego. I jest taki aspekt lenistwa dość subtelny, mianowicie taki, który często powoduje, że my zajmujemy się pracami zastępczymi. Takim, taką robotą, taką pracą, która albo nie ma sensu, albo nie jest wtedy, kiedy potrzeba. I człowiek leniwy czasami może być taki właśnie, który nie czuje satysfakcji z tego, co robi, może być często leniwy, może być często przepracowany. Człowiek leniwy może grzeszyć pracoholizmem, może właśnie mieć mnóstwo pracy, która tak naprawdę nikomu nie jest potrzebna. I warto na to zwrócić uwagę, warto sobie gdzieś tam popatrzeć w moje serce, ile w tym, co robię, jest satysfakcji z tego, co robię. I czy to, co robię, rzeczywiście jest czymś ważnym, czy to jest wyjście do drugiego człowieka, czy, czy to jest bycie dla drugiego człowieka, czy ja potrafię po prostu czasami e, szafować tą miłością i, i tym byciem dla. Żeby nie było tak, jak jest w tym starym komunistycznym dowcipie czy anegdocie, pewnie wielu z was go zna, jak to na budowę przyjechała komisja, żeby sprawdzić, co się tam dzieje. Przyglądają się robotnikom, którzy pracują i naraz widzą, że jeden z pracowników biega tam i z powrotem z pustymi taczkami. Przywołują go i pytają: towarzyszu, co się dzieje, czemu biegacie z pustymi taczkami? On mówi: a bo towarzyszu, jest taki nawał roboty na tej budowie, że nawet nie ma czasu taczek załadować.
Więc może czasami jest i tak w naszym życiu, że tak mnóstwo rzeczy robimy, że biega i biegamy z tymi pustymi taczkami, że zapominamy, co tam powinno tak naprawdę być. To jest wymiar tego lenistwa, tego właśnie tej dysfunkcji systemu motywacyjnego, o której też trochę chyba dzisiejsza Ewangelia jest. I może ten czas Adwentu niech będzie czasem, kiedy spróbujemy zadać sobie pytanie, jak wyglądają te nasze taczki. Czy one są naładowane tym, czym powinny być naładowane.